Cześć! W dzisiejszym filmie będziemy przyglądać się najnowszemu zestawowi z serii LEGO Ideas, który ma premierę właśnie dzisiaj, czyli oto ta chatka w kształcie litery A. Mamy tutaj 2082 elementy, a chatka ta kosztuje 849 zł. Zestaw zaprojektował Andrea Lattanzio, który mieszka we Włoszech, a za finalny projekt odpowiadali ci oto tutaj projektanci LEGO. Mamy tutaj dwie instrukcje z przepięknymi grafikami z przodu, w takim cudownym, leśnym stylu. W zestawie mamy cztery minifigurki. To są takie domyślne, które proponuje nam LEGO, ale jak możemy przeczytać w internecie, te figurki są stworzone po to, aby je sobie ułożyć jak chcemy i stworzyć swoje postacie. Omawianie zaczniemy od tego wejścia i schodków. Mamy tutaj grzyby, które są stworzone, wydaje mi się, z dość nowych elementów, w tym jednego takiego naprawdę malutkiego, który jeszcze rośnie. Jakieś wiadro, kamienie, wiewiórkę, no i oczywiście roślinność. Tutaj przód i dół tej chatki jest wykonany z młotów i z ciekawego mechanizmu, tak jak to było w oryginalnym projekcie, tylko że jest ich troszkę mniej. Tutaj mamy tak jakby taki mini zewnętrzny tarasik przed wejściem. Standardowy płot, w którym wykorzystano ciekawe rozwiązanie o właśnie tutaj, ponieważ dostajemy tutaj taką gałązkę, która idealnie się wpasowuje z resztą tego ogrodzenia. A tutaj taki fotel w starodawnym stylu. Na takiej zewnętrznej kuchence możemy tutaj usmażyć jajko, a z tej strony wziąć tą latarenkę i ją zapalić, a także napić się jakiegoś ciepłego napoju z kubka. Fasada budynku jest fajnie wykonana za pomocą różnych technik, po to, aby stworzyć taką strukturę i aby niektóre elementy były bliżej, a niektóre dalej. Mamy też tutaj karmik dla ptaków. Oczywiście takie drewniane drzwi również z drewnianą klamką. Dwa zielone okienka, które możemy otworzyć. A po bokach takie dwa duże daszki, które możemy odczepić. Są one też bardzo ładnie wytajlowane i wykończone. Tutaj również mamy oczywiście zielone okna. No i łatwo one tak schodzą, abyśmy mogli zajrzeć do środka, a następnie możemy jeszcze zdjąć górne piętro, po to, aby bardziej tam mieć wgląd, co się dzieje w środku. A więc może wejdźmy tam.
Ok, mamy tutaj dwa poziomy, tutaj mamy parter, a także pierwsze piętro. Tuż przy wejściu znajdziemy taką przepiękną wycieraczkę z nadrukiem i napisem LEGO. Gitara, a także fajny górski znak u góry. Tutaj taką szafkę z różnymi muzycznymi płytami, która jest też super wykonana. Następnie tutaj po prostu taki pojemnik na płytę albo jakieś inne akcesoria. Tutaj gazetę, która nie wiem czemu leży na dole. Mamy tutaj historię o takim klasycznym ludziku LEGO, który też kilka lat temu pojawił się w serii minifigurek. Na półkach jest równie interesująco, ponieważ tutaj mamy takie dwa kryształy, jeden zielony większy, a drugi taki mały niebieski, a po drugiej stronie taką przepiękną skałę, również z takimi kryształkami różowymi w środku. Tutaj oczywiście mamy światełka, aby minifigurki nie siedziały w ciemnicy. No i dwa fotele, jeden taki bardziej zaokrąglony tutaj z takimi fajnymi podparciami, a także drugi taki granatowy, który również wygląda spoko, a jest bardziej taki kanciasty. Tutaj za fotelem znajdziemy jakąś butelkę, a także tutaj jeszcze taką skrzynię, gdzie znajdziemy więcej różnych butelek i kieliszków. Natomiast z tej strony mamy kuchnię, która jest bardzo interesująca. Tutaj oczywiście jakieś szafki, chyba miejsce na nowo umyte naczynia, a także super wykonaną, zaokrągloną umywalkę, w której kranem jest pistolet. Tam jakieś pudełka albo może jakieś przyprawy, tak samo jak tutaj. Tutaj mamy jedną patelnię srebrną, która wisi na ścianie, a druga jest już tutaj na naszej kuchence. Mamy też jakieś mleko, a tam dalej siekierkę i chyba gaśnicę. U góry jest również okap, który tak naprawdę składa się niby z dwóch elementów, ale jest naprawdę fajny. W prostocie siła. Tutaj oczywiście więcej szafek i miejsca na przechowywanie produktów. A po tej stronie stolik, gdzie mamy kubeczek, czajniczek, a także maszynę do pisania. Można sobie tutaj usiąść na tym prościutkim stołeczku i zacząć pisać. Wydaje mi się, że ktoś, kto tutaj jest w tej chatce, być może jest nawet jakimś redaktorem, ponieważ mamy tutaj kolejną gazetę, w której mamy historię o tym złodzieju z komisariatu policji, który ciągle kradł pączki z tego sklepiku obok. A tutaj lampka, która jest również stosunkowo prosta, ale również fajna. Jakaś roślinka oczywiście, aby urozmaicić to wnętrze. A u góry taki stelaż, aby się trzymało drugie piętro. Na tym parapecie mam jakąś świeczkę, tą różdżkę, która może jest jakimś długopisem albo czymś innym, nie wiem. A tutaj jakiś licznik, a także zegar. Nigdy wcześniej nie widziałem tego zegara, być może jest on nowy. Tutaj jak już miniemy kolejne otwierane okienko, to możemy wejść po schodach, spoglądając na tą ładną roślinkę. Z tyłu chatki jest równie interesująco. No i tutaj taki pojemnik, który jest w kolorach Oktana, czyli takiej firmy w środku Lego, wiecie, takiej fikcyjnej firmy, głównie z Lego City. Także to jest takie nawiązanie. Następnie mamy kolejny taki okrągły pojemnik z wykorzystaniem takiego też elementu, którego nigdy nie widziałem. A tutaj wyżej dwa liczniki. I też fajnie, że każdy jest inny, to też to trochę tak urozmaica.
Natomiast z tej strony mamy łazienkę, tak, ponieważ znajduje się ona, o ile mogę to nazwać w ogóle łazienką, na zewnątrz. Mamy tutaj papier toaletowy, który jest elementem drzwi normalnie z samochodów LEGO. Następnie chyba takie różowiutkie mydło, a u góry prysznic, także z takim kwiatkiem, który służy ogólnie jako taki włącznik tego prysznica. A tutaj jeszcze łopata, aby zakopać odchody mieszkańców tej chatki. Tutaj mamy też taki kocioł albo komin, który wychodzi tutaj również na zewnątrz, a także ciągnie się także jeszcze tutaj wraz z drugim piętrem, aż na samą górę. Tutaj mamy także taki czerwony element, a jest to klocek LEGO. Zaciekawieni? Chodźmy na piętro. Okej, na pewno ktoś, kto mieszka w tej chatce, jest fanem LEGO, ponieważ tam mieliśmy już rozrzucony element. Tutaj mamy ich więcej, a także mamy, tak, to jest domek z LEGO Ideas sprzed paru lat i nawet ten element, który jest tam w środku, tworzy takie wrażenie, jakby to była taka dziupla albo nie wiem, takie wejście tutaj fajne. Także ja lubię takie nawiązania w mikroskali. Tutaj mamy pod tym łóżkiem jakąś mapę, która pewnie została tam znaleziona, bo ktoś ją kiedyś zagubił. I ciekawe, do jakiego miejsca ona prowadzi. Po dwóch stronach koło tego łóżka mamy dwie szafki nocne, które są również zintegrowane tutaj ze ścianą tego domku. A tutaj samo łóżko, jest ono dość spore, ale jeśli mamy tutaj pomieścić wszystkie cztery minifigurki, to może już się robić problem, jak widzicie. Jedna się zmieści, dwie pewnie też, ale już żeby więcej tutaj zmieścić, to nie wydaje mi się, żeby się dało. Ale ogólnie to łóżko jest takie fajne, zaokrąglone, wszystko naprawdę bardzo ładnie wykończone. Tutaj jest jeszcze jakaś lornetka, aparat fotograficzny, taki dość profesjonalny, taki duży oraz kolejny srebrny kubeczek. Tutaj widzimy jeszcze jakiś kompas, taką filiżankę, a po drugiej stronie świecę, a także kolejny kryształ. Nawet tutaj z boku gdzieś się wplątał kolejny klocek LEGO, a za to tutaj mamy dość sporą półeczkę z taką złotą statuetką minifigurki LEGO, z jakimiś książkami, a także z kolejną zabawką, założę się, że również z LEGO. Gdy miniemy już kolejną roślinkę i zajrzymy całkiem na górę, znajdziemy pająka, który gdzieś tutaj buszuje tak całkiem u góry, gdzieś tuż przy dachu. Tutaj po bokach okna mamy kolejne dwie lampy, a także u góry przepiękny rysunek domku, który jest inspirowany innym projektem pomysłodawcy tego zestawu. W zestawie mamy bardzo dużo zwierząt. Tutaj mamy ćmę, tutaj kolejną ćmę, tutaj motylka, następnie tutaj kolejnego motylka, tutaj czerwonego ptaka, tutaj niebieskiego ptaka, tutaj wydrę, która jest nowym elementem z tego roku i muszę o niej powiedzieć coś więcej, ponieważ jest naprawdę przepiękna. Co prawda malutka, ale naprawdę urocza. Żabę, kolejną żabę, która jest ukryta tam pod schodami i dość ciężko jest ją dostrzec. Oraz tego tutaj pająka.
Mamy też tutaj takie dwie części, gdzie mamy trzy drzewa. Wszystkie w takim trochę jesiennym stylu. Jedno takie czerwono-pomarańczowe, drugie żółte, a trzecie takie bardziej stonowane już zielone. I możemy te części po dwóch stronach połączyć bez problemu z resztą chatki. Tutaj mamy też takie miejsce na drewno, na opał. I możemy sobie to tak troszkę minimalnie odchylić. Tutaj jakiś listek się też zapodział, a także taką beczkę, w której mamy siekierkę, a także taki po prostu patyk. To drzewo jest najniższe ze wszystkich trzech, ale i tak prezentuje się ładnie. Natomiast ta część jest już większa i mamy tutaj więcej też skał, trochę więcej też tych grzybów, a także taki strumyczek, na którym siedzi ta wydra, inny typ grzybów, latarnie na jednym z drzew. Jest to drzewo średnie, nie najniższe, ale też nie najwyższe, ale za to to jest najwyższe. Już je wcześniej omawiałem, ale teraz możecie zobaczyć, jak się prezentuje w porównaniu do innych drzew. Możemy te części też połączyć, aby stworzyć taką wysepkę, do której na przykład te minifigurki muszą dopłynąć tym oto tutaj kajakiem, który znajduje się na tej części. Mamy pod nim kolejną skrzyneczkę, w której mamy kamizelki ratunkowe, a także jakiś napój. Jest tutaj też beczka z niezbędną rzeczą, czyli z wiosłami. Ten kajak jest prosty, jest to w zasadzie jeden element, ale możemy dzięki niemu stworzyć, myślę, fajne historyjki. Przyjrzyjmy się teraz tym domyślnym figurkom. To jest pierwsza z nich i ma ona super fryzurę. Spójrzcie, takich włosów to jeszcze wcześniej nie widziałem. Są po prostu czadowe. Ma też dwa wyrazy twarzy, jeden uśmiechnięty, a drugi taki już trochę przerażony. Może ucieka przed niedźwiedziem, który był w pierwotnym projekcie, ale nie dostaliśmy go w tym zestawie. Taką typowo górską kamizelkę. Następną figurką jest ta tutaj pani, która ma sweterek w taki bardzo ładny również wzór, a także granatową torebkę. Też te włosy są dość interesujące. W zasadzie wszystkie figurki mają ciekawe i unikatowe włosy. No i ona ma też dwa wyrazy twarzy. W jednym wydaje mi się, że śpiewa, a w drugim jest uśmiechnięta. To jest trzecia minifigurka. Tym razem ma taką czerwoną kurtkę. Tutaj wydaje mi się, że również śpiewa, a tutaj po prostu się uśmiecha. Ma też taki podróżniczy plecak oraz włosy, które są już bardziej pospolite, ale też spoko. A to ostatnia postać, ten sweter już widziałem wiele razy wcześniej, ale cały czas ma on swój urok. Ma takie zielone okulary i ma ona dwa wyrazy twarzy. Dwa są takie uśmiechnięte, ale troszkę się różnią. Te włoski również nie są najrzadsze, ale w końcu to nie jest żaden konkurs na najlepszą fryzurę, a po prostu fajna, przyjemna chatka. Jak Wam się podobała wizyta w chatce w kształcie litery A? Dajcie znać w komentarzach. Jeśli się dobrze bawiliście, to koniecznie dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów. Pa!
Paper letter. The shift has come just in.